Cześć, cześć, witajcie z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie G T A pięć Online. To już chyba standard na naszym kanale, w zasadzie pojawia się tylko Euro Truck i G T A, ale mniejsza o to. E, w dzisiejszym odcinku tuning Grotti Turismo R, czyli dosyć starego auta. E, w prawdziwym życiu wiadomo, e, Ferrari la Ferrari. Tak, chyba dobrze to mówię, nie jestem pewien. <clears throat> E, więc sobie zobaczymy. Było one wcale na promo, tak samo jak ostatnia Conquetta. E, więc stwierdziłem, że bierzemy oba dla was, wytuningujemy, bo obu nie było na kanale, a przynajmniej tak mi się wydaje. No chyba nie było. No obu nie było. Na pewno Turismo nie było. Co do Conquetty jeszcze musiałem sprawdzać, ale nie widziałem, żeby była, więc, <clears throat> więc ją wziąłem. Dobra, naprawiamy, bo uderzyliśmy i tak.
I got the same brakes on mine.
Tuningujemy tą fełałkę. Wydaje mi się, że standardowe tu kolor, to weźmy sobie silnik, oczywiście wydechy, gówno widać, że tak to powiem, gówno widać. A wydaje mi się, że ten może być git.
Should give you a bit more power.
<clears throat> Klaksony zostawiamy, reflektory oczywiście dajemy inne oznaczenia. Oznaczenia, no nie wiem co z oznaczeniami, oznaczenia chyba usuwamy, tak mi się wydaje, widzowie. Oczywiście Ferrari, jak to słynie Ferrari, z koloru czerwonego, gdzie już na odcinku o Italii R S X, o ile się nie mylę, yy, mówiłem, że ogółem... Czekajcie. O Boże, ziewam. Yy. Na odcinku z Italii R S X mówiłem, że kolorem Ferrari ogółem miał być kolor żółty. Jest czerwony. No to yy, tak to już czasem bywa w życiu, prawda? Te, tego, tego nie zmienimy. O, tutaj też będą czerwony, tak? O, no to spoko. To będzie więcej czerni. Dach. Płetwy dachowe. A najpierw tak. Lakierowany albo lakierowany dajmy. O, płetwy. Możemy dać jedną taką. A, a to sprzedaj, dobra. Ja przeczytałem spoiler na początku, miałem dlaczego, dlaczego ja to pominąłem, co nie? A tu takie buty, to nie był spoiler.
O, dobra. Karbonowe niech będą. Tutaj mamy spoilery. I co do spoilerów. I co do spoilerów, to wam powiem, że kurwa nie wiem. <laughs> No tak szczerze powiem, że nie wiem. Eee, tego spoileru w ogóle nie rozumiem. Ale o ile się nie mylę, to taki ma właśnie La Ferrari. La Ferrari? No, chyba dobrze mówię. Eee, dobra, nie wiem, dajmy sobie taki. Ale taki. <laughs> Zawieszenie no obniżymy, bo to jednak sportowa.
Never forget about your suspension.
Skrzynia biegów. Koła, no to wiadomo, sportowe. Daliśmy terenowe. <laughs> Sportowe. T.
All about making a statement.
Kolor, no czarny. Ulepszenie. Szyby nieprzyciemnione. No i to w sumie tyle. Z tego, z tego tuningu to w sumie wychodzi na tyle. No i mamy czarne, y, kur, czerwone La Ferrari. No w środku, jak to wiadomo, to auto już jest, y, ma trochę, więc nie wygląda jakoś ekstra, jeżeli chodzi o G T A. No on jest chyba od początku G T A Online. Nie wiem, czy nawet nie po początku fabuły, więc nie chcę kłamać, ale od początku G T A Online one jest. Dobrze, jedziemy sobie. Przetestujemy sobie to autko. Nawet, nawet ciekawie wygląda ten spoiler. Ale mogliśmy trochę więcej jednak tego czarnego zostawić, wiecie? Tak mi się wydaje, że mogliśmy jednak trochę więcej tego czarnego zostawić. Albo tego karbonu przynajmniej. Bo tak teraz tak goło wygląda te Ferrari. Takie gołe. To mi się tak średnio podoba. Dobra. No to sobie sprawdzimy ze spacji. I trzy, cztery. Ruszył. A jak porąbany, leci. Już osiemdziesiąt mil. Leci po setkę. Mamy seteczkę. No i tutaj już wolniej. Ale mamy sto dziesięć.
No, prawie sto piętnaście powinno być. Co my tutaj mamy? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Najpierw tą teraz i zobaczymy, jak pójdzie w tą. trzy, cztery. Lecimy. Zatem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. No do stu mil to, to całkiem szybko przyspiesza. Mamy setkę. Ale już potem, potem wolniej. W ogóle mm, zauważyłem, że YouTube ucina mi dosyć mocno zasięgi ostatnio. Nie, nie wiem, czy, czy to z mojej winy, czy, czy po prostu YouTube, czy po prostu YouTube coś odpierdziela. Okej. Okej, widzowie, tego się nie spodziewałem. E, wracając. E, nie wiem, czy to YouTube mi ucina, czy, czy coś odwaliłem, czy on coś odwala. Ale, ale no, tak troszkę te wyświetlenia pospadały, że tak to powiem. Tak troszkę pospadały. Jakby shorty zaczęły mi bardzo wybijać tak znikąd. Bo po ponad tysiąc wyświetleń w zasadzie w trzydzieści minut i na tym się kończyło. Ale filmów tak jak nie wybija, tak nie wybijało. I tak, tak trochę szkoda, że, że tak powiem. Co my tutaj mamy? A, to nie, to nie chcemy. Myślałem, że jakieś auto. Albo coś nowego, o czym nie miałem pojęcia. Dobra. Teraz sobie przetestujemy standardowo, jak ten pojazd się spisuje na tak zwanym torze lotniskowym. Dobra, sprawdzimy. Totalnie trzymamy W. No. Ujdzie, <laughs> że tak to powiem, ujdzie. Ale dupy nie urywa. Dupy nie urywa niestety. No ale jest to auto darmowe, więc jakby no, w salonie premium płacimy dwadzieścia sześć tysięcy, gdzie mi się wydaje, że jest to po prostu zapłacenie za oznaczenie, które zostało nałożone na auto. Bo te oznaczenia właśnie kosztują w okolicach od siedemnastu do maksymalnie trzydziestu czterdziestu tysięcy. No więc wydaje mi się, że to jest zapłacenie, płacimy za oznaczenie. Jednak jak to jest auto darmowe, no musi być jakiś powód, dla którego ono jest darmowe. Jest to auto w ogóle super sportowe. Oj, zapomniałem, że to będzie trzeba skręcać. Eee, co jest dosyć ciekawe, że właśnie to jest super sportowe, no ale ogółem auto ładne, no tylko tak jak mówię, pojedziemy sobie jeszcze do mechanika, ja sobie zmienię na trochę czarnego, bo jednak sam ten czerwony jest taki, no mech.
To po prostu mech. Okej, sobie naprawimy tą furę. E, za ten czas walnę wam szybką mm, ocenkę, co, co sądzę na temat tego auta. Tego pojazdu, tego auta. Są na jedno wychodzi. O, się ślizgnął teraz. Eee, według mnie fajne, darmowe auto, więc fajnie. Eee, no, jak to ma do siebie Grotti, to jest takie Ferrari w prawdziwym życiu. Więc to też na pewno może u kogoś coś zmienić, jeżeli na przykład ktoś uwielbia Ferrari, no to na pewno jest to auto dla niego. O Boże, ja dzisiaj tak ziewam, masakra, nie wyspałem się, widzowie. Nie wyspałem się.
All cleaned up.
Eee, wracając. Czy szybkie? Są szybsze pojazdy, to na pewno. Eee, czy ładne? Jest niczemu sobie. Tego, tego nie można mu odmówić. Eee, no ale dupy również nie urywa. <laughs> Że tak to powiem. Eee, więc moim osobistym zdaniem ocenię je powiedzmy na siedem na dziesięć. Nie jest on najgorszy, nie jest on najlepszy. siedem na dziesięć wydaje mi się dosyć optymalną oceną dla tego oto pojazdu. Więc no. Więc, więc to by było chyba na tyle, widzowie. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. E, również zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi lub po prostu oglądacie bez subskrypcji, bo ta subskrypcja naprawdę dużo dla mnie znaczy. Eee, no i piszcie komentarze, bo to też e, fajnie poczytać czasem od was e, komentarze jakikolwiek. Więc co, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!